Witam serdecznie, 6 września, sobota, godzina 7:40, dopiero się budzimy i ruszam na siłownię Strong House Olsztyn, czyli trening konkurencji Hyrox. Dzisiaj będzie wytrzymałość siłowa, czyli odcinki, które będę wykonywał na konkurencjach, będą już dłuższe niż bywało to zwykle. Skupiam się dzisiaj na trzech konkurencjach, które będę łączył w trzech seriach. Sled push, Farmer's Carry and fucking burpee broad jump. Te trzy konkurencje będę robił na zmianę w trzech seriach. Na zakończenie 100 wall balli podzielone na 5 serii. 5 razy 20 wall balli na przerwie minutowej. Więcej o treningu już pewnie powiem po zakończeniu. Nagram jedną serię i powiem, z jakimi trudnościami mierzyłem się na tym treningu, ale to już po zakończeniu. Widzimy się za chwilę. Ja już po treningu puszczę w tle ten trening i powiem, co na tym treningu wykonałem. Rozgrzewka to właśnie leci w tle. Na rozgrzewkę wykonałem 1000 metrów na ski ergu, bardzo lekko w strefie tlenowej. Potem przerwa minuta i to samo na wioślarzu, również 1000 metrów i również bardzo lekko. To była rozgrzewka. Potem przechodzę do części głównej, w której wykonuję 3 serie, a w każdej z nich 32 metry sled push, pchania sań, 2 minuty przerwy, 100 metrów farmer's carry, czyli spacer farmera, 2 minuty przerwy i 40 metrów burpee broad jump. Powtarzam to 3 razy, następnie wykonuję 5 serii po 20 wall balli na minutowej przerwie. Czyli w porównaniu do tego treningu konkurencji Hyrox, który wstawiałem jakiś czas temu, nastąpiły pewne zmiany. Trenuję mniej konkurencji w każdej serii, bo tu mamy 3 konkurencje: pchanie sań, spacer farmera, burpee broad jump, ale odcinki już są dłuższe. Właśnie w ten sposób trenuję wytrzymałość siłową i aktualnie w planie moim mam 2 takie treningi w tygodniu. Tak będzie to wyglądało przez kolejne 4 tygodnie. Na 10 tygodni do zawodów plan lekko ulegnie zmianie. Będą trochę inne treningi, ale też będę miał okazję na pewno o tym powiedzieć. Przejdźmy teraz do ćwiczeń, które wykonałem w części głównej. Pierwsze ćwiczenie, pchanie sań. Na zawodach mamy do pokonania 50 metrów. Ja tutaj w jednej serii robiłem 32 metry. Na zawodach ciężar łącznie z saniami to 202 kg. Ja na tych saniach możecie zauważyć, że mam 6 krążków 25-kilowych, czyli jest to łącznie 150 kg. Jeżeli dobrze liczę, z samego ciężaru plus sanie. Czyli jest to około właśnie 200 kg. Z tym, że mam jeden problem do tego ćwiczenia. Jest to dla mnie jedno z najcięższych ćwiczeń.
I prawdopodobnie powodem tego wszystkiego jest dywan, po którym wykonuję to ćwiczenie. Możecie zwrócić uwagę, w momencie pchania sań ten dywan bardzo się u mnie zagina. I mam wrażenie, że gdyby tego nie było, ten ciężar byłby dla mnie o wiele lżejszy. Czuję, jakbym pchał sanie, które ważą 250 kg, a nie 200 kg. Sami widzicie, jak ten dywan się zagina i aktualnie jest to mój problem i powoduje to mały stres u mnie, dlaczego to ćwiczenie jest tak ciężkie. Dlatego na pewno w przygotowaniu do zawodów będę chciał odwiedzić jakąś siłownię, gdzie ten dywan jest taki sam jak na zawodach Hyrox lub zbliżony do tych zawodów. Dodatkowo ten dywan u mnie też ma długie te włoski, co też stwarza większy opór. Dlatego nie jestem przekonany, czy ten sprzęt jest idealnie dostosowany do tego, co jest na zawodach. Uważam, że tu jest dużo trudniej wykonywać ten sled push niż na zawodach. Dobra, drugie ćwiczenie, już się rozpędziłem. Ketle w rękach, ketle oczywiście 32 kg. Na zawodach do wykonania 200 metrów, ja w jednej serii wykonuję 100 metrów, czyli połowę tego dystansu. Nie jest to dla mnie jakieś ciężkie ćwiczenie, tutaj oczywiście walka będzie z chwytem. I na zawodach najczęściej, to już zależy od areny, są 4 długości po 50 metrów, co łącznie daje 200 metrów. No ja robię to tylko na tym dywanie 10 metrów w jedną stronę, 10 metrów w drugą stronę, dlatego też nie mogę się za bardzo rozpędzić. Za każdym razem muszę wyhamować, żeby zakręcić i tak dalej, dlatego na zawodach na pewno będę robił to szybciej, będę miał możliwość rozpędzenia się, dlatego że za chwilę nie będę musiał zakręcać co 10 metrów, tylko co 50 lub może mniej. No i to ćwiczenie robię regularnie, ten chwyt wydaje mi się bardzo dobry. Będę chciał na zawodach zrobić to bez odkładania ketli. Trzecie ćwiczenie w serii, czyli burpee broad jump, na zawodach do wykonania 80 metrów. Ja w jednej serii wykonuję 40 metrów, czyli też połowę tego dystansu. No i na początku czułem się bardzo słabo wykonując to ćwiczenie, ale robię je już regularnie od kilku tygodni i czuję się coraz lepiej. Te 40 metrów nie sprawia mi większych problemów. Skoki, które wykonuję, no tak średnio mają 2 metry, bo na tym dywanie, który ma 10 metrów, muszę wykonać 5 skoków, żeby pokonać cały ten dywan. I testowałem też już jakieś dłuższe skoki, ale tracę wtedy dużo więcej energii, a ten skok wydaje mi się najbardziej optymalny. Bo wystarczy, że zamachnę się rękami i nie muszę wkładać dużo sił z nóg, żeby pokonać te 2 metry. To jest, wydaje mi się, najbardziej optymalne. No i oczywiście wstaję, kolano i dopiero skok. To jest dla mnie najbardziej ekonomiczne i o to właśnie mi chodzi, żeby za bardzo nie zmęczyć się na tym ćwiczeniu. A i tak na pewno na tym ćwiczeniu Myślę, że właśnie na tym ćwiczeniu zostawię bardzo dużo energii i cały wyścig zacznie się po burpee broad jump, czyli po czwartej konkurencji. No i na koniec oczywiście wykonałem 3 takie serie. Nie nagrywałem tego wszystkiego, nagrałem jedną. Kończę wallballami. Taki kadr wybrałem, nie widać tarczy, ale uwierzcie, że rzucałem w tą tarczę. Chciałem nagrać to z pozycji kolan, żeby zobaczyć, czy głębokość przysiadu spełnia warunki, które są na zawodach Hyrox. Tutaj też zrobiłem screena, wrzuciłem go po lewej stronie, żeby sprawdzić tą głębokość. Na zawodach biodra muszą zejść poniżej linii kolan. Wydaje mi się, że jest to idealna głębokość. Sami możecie też ocenić w komentarzach, czy powinienem jeszcze niżej schodzić, czy to już jest wystarczająco. Mi się wydaje, że jest w porządku. I też jest to dla mnie wygodna pozycja. Mogę tam się odbić. Jeżeli niżej musiałbym schodzić, to nie jest już to dla mnie takie wygodne. No i tu nagrałem tylko jedną taką serię. Z tych 5 łącznie wykonałem 5 po 20 tych wallballi, ale nie nagrywałem tego wszystkiego. Więc tak wyglądał cały ten dzisiejszy trening. Na koniec to podsumuję. Cały trening łącznie z rozgrzewką i przerwami między ćwiczeniami w każdej serii zajął mi około 50 minut. Chyba nawet równo 50 minut. Nie był to dla mnie jakiś bardzo wymagający trening, no bo te przerwy między ćwiczeniami, dwuminutowe przerwy to całkiem dużo. Na pewno z biegiem czasu będę chciał wydłużyć dystanse na konkurencjach, które są w tych seriach, lub skrócić przerwy między seriami, lub też dodać serię. To czas pokaże, zobaczymy, na co będę gotowy. Ciężko teraz stwierdzić, trzeba dostosowywać to do planu, do aktualnego poziomu sportowego, który cały czas się zmienia. Raz są lepsze dni, raz gorsze. Dużo zależy na pewno, to już zauważyłem, od regeneracji. A tymczasem tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję za uwagę i widzimy się za tydzień o godzinie 10 w niedzielę w kolejnym filmie z serii.